Jak można zarobić na chodzeniu? Czy mamy nowy trend? Metaverse wjeżdża z buta, coraz więcej gigantów i organizacji wchodzi w ten świat. A niektóre NFT traci na wartości nawet 99%. Cześć, witam Was w kolejnych kryptonewsach. Jest dzisiaj o czym gadać. Oczywiście będziemy też kontynuować budowanie portfela kryptowalutowego za stówkę. Także koniecznie zostaw subskrypcję, kliknij dzwonek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. A tymczasem przechodzimy już do konkretów. A zaczyna robić się konkretnie faktycznie, jeżeli chodzi o osoby, które na kryptowalutach zarabiają, bo pojawia się, jak widać, nowa możliwość na zarobek. Tak zwane Move to Earn, wprowadzone przez projekt STEPN i mające na celu wynagradzanie użytkowników, którzy w tym projekcie uczestniczą za, uwaga, chodzenie lub bieganie. I aplikacje, które śledzą naszą aktywność fizyczną, które śledzą to, w jakim kierunku się poruszamy, liczą nam kalorie, przebyte trasy i tak dalej, to nie jest nic nowego. Takie aplikacje, aplikacje fitnessowe, aplikacje do ćwiczeń, występuje, jest tego masa, jest w czym przebierać. Mało tego, nawet aplikacje, które nam płacą za coś takiego, już się z czymś takim spotkałem, natomiast nie weryfikowałem tego dogłębnie, ale tutaj w kontekście kryptowalut, w kontekście tokenów i zarabiania w związku z tym, że przebywamy jakieś odległości, jest to coś nowego w tym świecie. Jest to dodatkowo połączone z NFT. W skrócie, czy też w uproszczeniu działa to tak, że za przebyte odległości dostajemy token. Jeszcze nie token NFT, tylko token GST, tak został nazwany, i go kolekcjonujemy. Dzięki niemu możemy sobie wybijać tokeny NFT, czyli zbierać, kolekcjonować buty, naprawiać je, upgrade'ować, różne tam takie, nazwijmy to już związane z grami, z grywalizacją elementy zaczynają wchodzić, które pozwalają nam chodzić dłużej, bo tam też są ograniczenia, nie tylko ograniczenia naszej życiowej energii, naszej mocy, ale też ograniczenia sama aplikacja wprowadza, dla tych takich, którzy mogliby to robić 24 godziny na dobę. I sama idea tego, żeby zachęcić ludzi do ruchu też właśnie w taki sposób jest moim zdaniem bardzo w porządku, natomiast zobaczymy, czy też to się do końca uda. Mamy tutaj parę informacji na temat tego, że być może będzie współpraca z takimi już grubymi markami jak Nike, jak Adidas pod kątem właśnie obuwia cyfrowego, czyli już te NFT, o którym wspomniałem. No i jeżeli coś takiego doszłoby do skutku i za zgromadzoną ilość tokenów, za właśnie ruszanie się, za chodzenie, moglibyśmy sobie dodatkowe NFT z kolekcji butów Nike czy Adidas w tym, bądź co bądź wirtualnym świecie nabywać, no to to już by też było coś. I pozostając w tematyce obuwia, szwedzki startup wraz z jedną z gwiazd NBA postanowili stworzyć obuwie, które wyświetla kurs bitcoina i to w czasie rzeczywistym. Bitsneaksy, bo tak nazywa się to obuwie, zostały nawet przez dyrektora generalnego tego projektu skomentowane jako przedsięwzięcie głupie i niedorzeczne, co nie zmienia faktu, że udało im się to zrobić. I główną motywacją była tutaj promocja w ogóle idei bitcoina, idei kryptowalut na światowych boiskach koszykarskich, z tego względu, że reklamowanie się w taki tradycyjny sposób jeszcze tak do końca nie przechodzi. Reklamowanie się w taki sposób tradycyjny nie jest dla nich na ten moment możliwe. Za to nie jest niemożliwe składanie wniosków o znaki towarowe w metaversie. I to właśnie uczyniły siły zbrojne Stanów Zjednoczonych, a konkretnie ich wycinek, to znaczy siły powietrzne, które zgłosiły wniosek o Spaceverse. I prawdopodobnie ma to być testowe, wirtualne środowisko dla pilotów, dla całych sił powietrznych, gdzie właśnie będą prowadzone szkolenia w sposób kontrolowany, w sposób bezpieczny. I zaraz obok właśnie olbrzymich marek, takich jak Mastercard, McDonald's, Pizza Hut, KFC, no można by było tutaj wymieniać naprawdę dużo takich gigantów, które są znane każdemu na całym świecie. Mamy siły zbrojne Stanów Zjednoczonych, które też składają wniosek właśnie o znak towarowy w metaversie. No i w ciągu ostatnich 6 miesięcy gwałtownie wzrosła liczba wniosków właśnie o rejestrację znaków towarowych związanych z metaverse i tokenów NFT. W 2021 porównując do 2020 wzrost około 33%. No i praktycznie co tydzień możemy słyszeć o nowych firmach, które po prostu do tego dołączają. Między innymi Hyundai. Hyundai, który jest pierwszą firmą, która wypuszcza NFT w oparciu o społeczność, pierwszą taką dużą firmą, bo były już firmy producentów samochodowych, takie jak Ferrari czy McLaren, natomiast tam stricte były wypuszczone NFT, które miały na celu udostępnienie fanom cyfrowych przedmiotów kolekcjonerskich. Natomiast Hyundai idzie o krok dalej, to znaczy oni chcą iść w budowanie społeczności. Bardzo dużo marek, bardzo dużo firm w to wchodzi, bardzo dużo idzie z tym nurtem, natomiast są też takie, które potrafią stracić na wartości nawet 99% wartość NFT pierwszego tweeta Jacka Dorseya. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze o tym, to macie okazję usłyszeć, że coś takiego zostało sprzedane za 2,9 miliona dolarów. Kupił go niejaki pan Sina Estavi, irański przedsiębiorca związany z kryptowalutami. Było to w momencie, kiedy ten boom na NFT zaczął ewoluować, kiedy zaczął się ten pęd rozwijać, można powiedzieć. Niedawno na aukcji ktoś zaoferował za niego 280 dolarów. Czyli ciut mniej niż 2,9 miliona, ale co tam. Co ciekawe, gość twardo stoi przy tym, że za mniej niż 50 milionów dolarów tego nie sprzeda. Mówiliśmy ostatnio w Wielkiej Brytanii o tym, że wycofują bitomaty. Nie będą one funkcjonować bez odpowiednich uprawnień, bez odpowiednich licencji. Natomiast w Austrii w 12 sklepach MediaMarkt będą instalowane właśnie bitomaty. Bardzo dobra informacja. Wyszło, że jest potencjał na to, że będzie to przyciągać nowych klientów. W związku z tym taka decyzja nas to oczywiście cieszy, bo jest to kolejny krok w stronę większej adopcji kryptowalut. Dogecoin i dalsza współpraca z Elonem Muskiem, tutaj akurat nad tym, żeby wykorzystywać technologię Starlink, która będzie pozwalała użytkownikom, posiadaczom Dogecoina robienie transakcji nawet w trybie offline.
A tymczasem przejdziemy do kupna kryptowalut za stówkę. Szczegóły dotyczące projektu, jak i samego zakupu krypto znajdziesz w opisie, czyli oczywiście link do giełdy, na której te kryptowaluty będziemy kupować. A więc nasz portfel na dzień dzisiejszy prezentuje się dokładnie w ten sposób. W dniem dzisiejszym za tę stówkę przysłowiową będziemy kupować Lunę za 40 zł, Ethereum za 20 zł i pozostałe 40 zł będziemy zostawiać w Bitcoinie. Od ubiegłego tygodnia portfel za dużo się nie zmienił, delikatnie na plus, chociaż jeszcze wczoraj byśmy rozmawiali zupełnie inaczej, no bo perspektywy byłyby po prostu na zielono, kolokwialnie mówiąc, ale czas rozliczeń jeszcze przed nami, a teraz nadszedł czas zakupów. Wykresy kryptowalut, o których powiedziałem, już przygotowane, czyli mamy Ethereum oraz Lunę i będziemy kupować, tak jak powiedziałem, równowartość za 20 zł w Ethereum i 40 na Lunę. 20 zł w Bitcoinie to jest mniej więcej na dzień dzisiejszy 11 500 satoshi i w taką też kwotę będziemy celować, żeby ona się znalazła w tym oto miejscu. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ja bym tutaj celował w końcówkę 20, ale będzie troszkę mniej. Ok, 0,0016 Ethereum. Klikamy buy, zlecenie wypełnione praktycznie od razu, także lecimy dalej z Luną. Tutaj razy 2, więc celujemy w 23 tysiące w tym miejscu. I klikamy buy. Zakupione. Jak przejdziemy sobie w historię, to widzimy transakcje wykonane. Pozostałą część zostawiamy w Bitcoinie. Przejdziemy sobie teraz do portfela, żeby Wam pokazać, jak to wygląda całościowo i zobaczmy, jak to wygląda. Jeżeli obejrzysz do końca, to zostaw poniżej komentarz o treści buty. Widzimy się za tydzień w kolejnych newsach kryptowalutowych. No, subskrypcja i dzwonek oczywiście też, żebyś dostał o tym powiadomienie, co nie? Także nara.